Znajdujemy się na lotnisku Aeroklubu Pomorskiego w Toruniu. W tym miejscu w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku stacjonował czwarty Pułk Lotniczy, w którym, z którego wywodził się nasz słynny pilot Stanisław Skalski. Stanisław Skalski już pierwszego września we wczesnych godzinach rannych zestrzelił pierwszy samolot w wojnie obronnej. Tamto oczywiście zestrzelenie nie było mu do końca przypisane, ale pomimo tego Skalski w wojnie obronnej zasłużył się pięcioma zestrzeleniami i stał się najbardziej skutecznym polskim pilotem tamtego czasu. Dlaczego mówimy dzisiaj o lotnictwie? Temat lotniczy, który chcielibyśmy Wam pokazać, to temat hydroplanów, wodnosamolotów polskich, które stacjonowały w Pucku, a znajdujemy się w tej chwili w Toruniu, bo chcielibyśmy Wam odtworzyć i pokazać rekonstrukcję tamtych zdarzeń, nalotu na ten pucki dywizjon lotniczy, który dokonany był już pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Chciałbym, żebyście te wydarzenia zobaczyli tak namacalnie i bardzo blisko, dlatego dzisiaj wykorzystamy ten samolot na niemieckich numerach, żeby przelecieć nad Puckiem i pokazać Wam mniej więcej, jak mogło to wyglądać. Toruń Radio, Delta Echo Whiskey Mike, Charlie, kołowanie do pasa dwa osiem.
Dziś z lotniska w Toruniu zabieramy Was nad Zatokę Pucką i sam Puck, w którym w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku stacjonował Morski Dywizjon Lotniczy wyposażony w wodnosamoloty. Tak, być może część z Was o tym nie słyszała, ale mieliśmy w okresie międzywojennym właśnie taką niezwykłą jednostkę.
Trzecia eskadra gotowa do lotu.
Gdy wybuchła wojna, liczyła ona trzydzieści jeden maszyn. Pierwszego września około godziny szóstej rano dwadzieścia samolotów Heinkel He sto jedenaście zbombardowało bazę dywizjonu w Pucku, niszcząc między innymi koszary i magazyn amunicji. W czasie nalotu zginął między innymi dowódca dywizjonu, komandor Edward Szystowski. Wodnosamolotów, ludzi i sprzętu do wojennej bazy dywizjonu w Juracie. Do ósmego września pozbawione zadań bojowych polskie wodnosamoloty zostały w większości uszkodzone albo zniszczone przez niemieckie lotnictwo. Inscenizację tych wydarzeń tam w dole starają się co roku odtwarzać pasjonaci, miłośnicy historii wodnosamolotów, skupieni przy Muzeum i Stowarzyszeniu Morskiego Dywizjonu Lotniczego. Zapamiętajcie tę nazwę: Lotniczy Puck. Warto kiedyś zobaczyć tę inscenizację na własne oczy.
Jesteśmy przed budynkiem Muzeum Morskiego Dywizjonu Lotniczego w Pucku. Ten historyczny budynek, który niegdyś, w którym niegdyś stacjonowała radiostacja, dzisiaj jest obiektem muzealnym, w którym można zobaczyć pozostałości jednego z polskich wodnosamolotów Lublin R osiem, w którego wydobyciu dane mi było uczestniczyć kilka lat temu. Te pozostałości są w środku i zaraz je zobaczycie.
Tu w muzeum możemy oglądać wszystko, co udało się pasjonatom historii ocalić od zapomnienia. Pozostałości silnika potężnego Lublina R osiem, wydobyte z dna zatoki kilka lat temu. Inne elementy, wśród nich śmigła wodnosamolotów, modele i mnóstwo drobiazgów, które przyciągają wzrok i nakazują niemalże dowiedzieć się czegoś więcej o tej niezwykłej jednostce. Na zewnątrz zobaczyć możemy także model obserwacyjnego Lublina R trzynaście, model w skali jeden do jeden, chwilowo bez skrzydeł, które zostały rozmontowane dla celów transportowych. Materiał nagrywaliśmy przed inscenizacją. O historii dywizjonu opowiada nam muzealnik Krzysztof Krężel.
Na szczęście te samoloty nie musiały brać udziału w lotach bojowych w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Było to pewnym problemem dla tych załóg. Cały kraj walczył, oni walczyć nie mogli, ale z drugiej strony tak naprawdę każdy ich wylot to praktycznie oznaczał lot tylko i wyłącznie w jedną stronę. Natomiast tak naprawdę w naszym muzeum pokazujemy jeszcze zespół innych elementów związanych z M D lotem i są to już elementy oryginalne. Są to elementy silnika samolotu Lublin R osiem. Była to maszyna już nie obserwacyjna jak stojący za mną Lublin R trzynaście, ale była to maszyna bombowa, także stojąca na pływakach. I ten samolot był, drodzy Państwo, tak w dużym skrócie o pięćdziesiąt procent większy niż Lublin R trzynaście. Pływaki miały dziewięć, ponad dziewięć metrów długości, rozpiętość skrzydeł siedemnaście osiemnaście metrów, długość kadłuba ten Lublin R trzynaście plus pięćdziesiąt procent. Trzyosobowa załoga. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Pucku zaczyna się bardzo tragicznie. Około godziny szóstej nadlatują z rejonu Kołobrzegu niemieckie bombowce typu Heinkel sto jedenaście. Bombardu-, bombardowane są dwa miejsca. Y, rejon lotniska i rejon zbrojowni Morskiego Dywizjonu Lotniczego, który znajduje się, y, w okolicach, y, Klifu Swarzewskiego. Znana jest historia tego tragicznego nalotu. Y, ginie w niej dowódca jednostki, ginie kilku, y, podoficerów, ginie pracownik cywilny kasyna oficerskiego, które notabene zostaje w całości zniszczone na skutek eksplozji, y, bomb. Y, ginie także jeden z pracowników kolei. Samoloty w tym czasie stoją w pobliżu zbrojowni, czyli w pobliżu Klifu Swarzew-, Swarzewskiego.
Nie ucierpiały. Wszystkie w ciągu przedpołudnia pierwszego września, a jest to piątek, zostają ewakuowane w rejon Helu i stają między portem wojennym w Helu, najbliżej samego portu. Na zdjęciach archiwalnych z tamtego okresu widzimy dwa Shreki F B siedemnaście i R W D siedemnaście, podobno samolot prototypowy, natomiast dalej poza tymi samolotami już w kierunku Juraty na plaży stoją samoloty Lublin R trzynaście. Są jeszcze trzy maszyny, które stanowiły wyposażenie Morskiego Dywizjonu Lotniczego, z tym, że najprawdopodobniej formalnie nie były one już na stanie, zostały wcześniej skasowane. Na dzisiaj ta historia mówi o tym, że samoloty zdjęto ze stanu już w trzydziestym ósmym roku, ale fizycznie one nadal w trzydziestym dziewiątym roku w jednostce istniały. Są to Lubliny R osiem. Jest to maszyna bombowa, większa od Lublina R trzynaście. Te samoloty stają pomiędzy Kuźnicą a Jastarnią. Przychodzi popołudnie pierwszego września, przychodzi sobota drugiego i niedziela trzeciego września. Jest to okres bardzo intensywnych nalotów niemieckiego lotnictwa z dwóch miejsc. Samoloty bombowe typu Sztukas i y, samoloty osłony myśliwskie B F sto dziewięć wersji C startują z rejonu Słupska. Natomiast hydroplany niemieckiego lotnictwa morskiego Heinkle pięćdziesiąt dziewięć i Heinkle sześćdziesiąt startują z lotniska, właściwie z wodowiska w rejonie Piławy, jest to dzisiejszy Bałtyk. Zarówno samoloty ze Słupska, jak i samoloty z Piławy mają kilkadziesiąt, czasem kilkanaście minut lotu w rejon czy to Gdyni, czy to Oksywia, czy to, czy to samego portu w Helu. czwartego września, poniedziałek, przyjmuje się dzisiaj jako datę całkowitego zniszczenia dywizjonu, samolotów Morskiego Dywizjonu Lotniczego. Przetrwały, to wiemy na pewno, Nikola dwa, niewielka maszyna, niewielka łódź latająca, którą projektowano z myślą o wykorzystaniu na O R P Bałtyk. R W D siedemnaście, który później usiłuje uciec do Szwecji, to też jest historia znana. I przeżywa także, te naloty przeżywa samolot R trzynaście Lublin z numerem siedemset czternaście. Lubliny R osiem wydają się być już w tym czasie także zniszczone yy, lub przynajmniej uszkodzone na tyle, że nie byłyby w stanie wykonywać lotów. Dwukrotne starty samolotu Lublin R trzynaście z numerem bocznym siedemset czternaście, notabene stojący za mną Lublin nosi na sobie numer siedemset czternaście i nie jest to duży, duży biały numer, który z reguły do tej pory ten samolot nosił i który możemy oglądać na kadrach sam, filmu Rapsodia Bałtyku. Jest to już wojenne oznaczenie, bardzo małe litery w kolorze czarnym, żeby obniżyć widzialność tej, tej maszyny. Samolot startuje szóstego i siódmego września. To powoduje, że Niemcy zaniepokojeni aktywnością lotniczą strony polskiej dokonują kolejnego nalotu na samoloty ustawione wzdłuż Półwyspu Helskiego. Jest to przedpołudnie ósmego września. Niszczą wszystkie pozostałe samoloty ponownie. Wraki, które zostają, a są one w różnym stanie, widoczne na zdjęciach z października i z listopada roku trzydziestego dziewiątego, zostają dodatkowo zniszczone jeszcze przez polskich marynarzy. Całe uzbrojenie strzeleckie zostaje zdjęte i postawione do dyspozycji obrońców Helu jako broń przeciwlotnicza. Lubliner osiem stoją między Kuźnicą a Jastarnią. Na zdjęciach dzisiaj widzimy dwa samoloty. Jeden kompletnie spalony i zniszczony i drugi, który jest praktycznie cały zachowany. On nosi numer osiemset trzy. Na niektórych zdjęciach on stoi na wodzie, ale nie widać pływaków. Pływaki są postrzelane, nabrały wody, samolot osiadł na dnie. Wydobywając silnik kilka lat temu, byliśmy przekonani, że wyciągamy silnik samolotu, który był całkowicie spalony. Wskazywało na to wiele, wiele szczegółów. Natomiast historia M D Lotu dzisiaj żyje. Praktycznie, może nie co dzień, ale co tydzień, co miesiąc dowiadujemy się o nowych faktach. Są to fakty przekazywane przez rodziny, personelu, są to zdjęcia, które do nas docierają, są to materiały archiwalne znalezione w archiwach praktycznie na całym świecie. Dzisiaj przypuszczamy, że silnik, który jest u nas w muzeum, jest to silnik z maszyny, która na zdjęciach jest jeszcze niezniszczona, niespalona. Miejsce, gdzie wykonano zdjęcie, według posiadanych dzisiaj informacji jest to rejon bliżej Kuźnicy. Samolot, z którego, z wraku którego wyciągnęli, wyciągnęliśmy silnik, jest de facto pomiędzy Kuźnicą a Jastarnią. Odległe miejsce. Ale historia wyciągnięcia pływaka z Lublina R trzynaście, jest to kwiecień roku dwa tysiące piętnastego. Pływak możecie Państwo oglądać na co dzień w Muzeum Obrony Wybrzeża w Helu. Też pokazuje, że pływak, który formalnie znajdował się między portem wojennym a Juratą, bo tam najprawdopodobniej zalegał wrak samolotu, do którego należał. Pływak został znaleziony właściwie niedaleko portu rybackiego, dzisiejszego współczesnego w Helu, na plaży, de facto na plaży. Także prądy morskie przeniosły go bardzo, bardzo znaczną, na, na bardzo, bardzo znaczną, znaczną odległość.
Na zdjęciach widzimy numer osiemset trzy, o tym już mówiłem, na samolocie niezniszczonym, natomiast samolot zniszczony, my identyfikujemy go dzisiaj jako samolot osiemset jeden. Czy tak jest naprawdę? Zobaczymy. W zatoce jest jeszcze wiele elementów. Przeważnie zalegają już pod powierzchnią piasku, nie są na zewnątrz widoczne, większość jest zarośnięta wodorostami. Sam proces w ogóle i odnalezienia, i wydobycia jest bardzo, bardzo trudny, uciążliwy, czasochłonny. Natomiast później jeszcze przychodzi oczywiście okres konserwacji. Tak? O konserwacji silnika pisaliśmy w historiach puckich. Samo odsalanie trwało grubo ponad trzynaście, trzynaście miesięcy i tak naprawdę był to dopiero początek okresu konserwacji, bo o zabytki tego typu trzeba dbać praktycznie cały czas.
Na koniec dzisiejszej przygody postanowiliśmy jeszcze zejść pod wodę. Mówiliśmy przecież, że większość wodnosamolotów została na początku września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zniszczona przez Niemców. Ich pozostałości wciąż spoczywają na dnie morza. Można je bez trudu, nawet bez aparatu tlenowego, zobaczyć na własne oczy. Wybaczcie, nie podamy jednak lokalizacji, bo kto wie, może uda się jeszcze na wydobycie tych szczątków uzyskać pozwolenie. Byłaby ciekawa akcja. To, co widzicie, to pływak jednego z Lublinów. Bez wątpienia ciekawy eksponat do Muzeum Morskiego Dywizjonu Lotniczego. Może jeszcze ujrzy światło dzienne, zanim zupełnie pochłonie go czas. Miejmy nadzieję. To wszystko na dziś. Dziękujemy, że byliście z nami. Szczególne podziękowania ślemy do naszych patronów. Są wśród nich Przemysław Babi, Jakub Bakunowicz, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Bartosz Baścik, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Czarmagi, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Maciej Deling, Radosław Depo, Andrew Black, Paweł Fic, Kacper Filip, Michał Futera, Grzegorz Garus, Jakub Goleń, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Radek Gutowski, Marcin Hamerlak, Tomasz Choinka, Marcin Hubar, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Matthew Kaczmarek, Bart Kajor, Aleksander Kapica, Piotr Klasa, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Krause, Dariusz Król, Adam Kwiatkowski, Mariusz Lewandowski, Przemysław Lipniewicz, Wojciech Ługowski, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Daniel Miraszewski, Marek Musiał, Ludwik Nawrocki, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Piotr Nyszczuk, Dorota Orzechowska, Krzysztof Pawlik, P B dwa tysiące dziewiętnaście, Piotr Pisarczyk, Paweł Poncyleusz, Artur Ptasiński, Patryk Puls, Robert Rąpalski, Krzysztof Ruszczyński, Damian Sienkiewicz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Stanisław Sobkowiak, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Andrzej Ślaga, Marek Ślęczka, Bartek Światłowski, Tomek, Bartek Trębicki, Filip Urbański, Kamil Urbański, Jacek Warsicki, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Piotr Woźniak, X X X X X L, Łukasz Zalewski, Krystian Ziętek, Piotrek Zwierowicz, Artur Żak, Bartek Konrad, Leszek i Michał. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera.